I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Dzisiaj w naszej katedrze odbył się drugi etap Olimpiady Wiedzy o mediach, o mediach, czyli zawody, zawody okręgowe. Ponad dwudziestu uczestników zmagało się z testem. Test, który zawierał czterdzieści pytań, dotyczył między innymi historii mediów, dotyczył systemu medialnego w Polsce, czy pojawiły się także pytania na temat języka mediów. Uczestnictwo w olimpiadzie pokazuje, że młodzi ludzie interesują się mediami i to nie tylko z przyczyn użytkowych, z przyczyn praktycznych. Sam udział w olimpiadzie jest także formą edukacji medialnej, która w dzisiejszych czasach, w czasach dominacji mediów społecznościowych i technologii, jest nie tyle wyjściem naprzeciw oczekiwaniom młodych, ile już po prostu jest koniecznością. Dlatego cieszy nas tak duże zainteresowanie Olimpiadą Wiedzy o Mediach, które również przekłada się na frekwencję na studiach dziennikarskich.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying.